Witam serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i zapraszam serdecznie do obejrzenia filmu, w którym to zapoznam dzisiaj z bardzo ciekawym olejem. Olej ten ma właściwości prozdrowotne w przypadku takich chorób jak skórnych, jelit lub mięśni, stawów. A jest to, kochani moi, olej emu, czyli olej z tłuszczu australijskiego strusia emu. Dobrze, dobrze, spokojnie. Wiem, też moje pierwsze, pierwsze wrażenie było takie, że czego to ludzie nie wymyślą. <clears throat> Zabijają zwierzęta, żeby odzyskać tłuszcz. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Okazuje się, że olej uzyskany z takiego tłuszczu, ze strusia, właśnie tłuszczu australijskiego strusia emu, uzyskiwany jest, no można powiedzieć, podobnie tak jak u nas kury hodowlane są. Również hodujemy nasze kurki po to, żeby je jeść, uzyskiwać różne, różne części z tych, z tych zwierząt. Tak właśnie też hoduje się w Australii strusie emu na mięso, a tłuszcz jest takim produktem właśnie ubocznym ze skóry strusia. Ale, moi drodzy, ma on niesamowite właściwości, się okazuje. Mianowicie ma bardzo silne działanie przeciwzapalne. Ta, dlatego bardzo jest y, lecznicze takie działanie właśnie przeciwzapalne w przypadku chorób jakichś łuszczyc, egzem, R Z S, y, trądziku, grzybicu lub również bóle mięśniowe i stawowe. A jego właściwości to dzięki temu, że ponieważ bardzo głęboko penetrują i docierają do takich tkanek głębokich i dzięki temu hamują takie stany zapalne. A i w kosmetyce ma bardzo ciekawe właściwości taki olejek, bo bardzo fajnie nawilża skórę lub włosy. Może być używany i zewnętrznie, i wewnętrznie, tym oczywiście, że do użytku wewnętrznego no to już by trzeba było szukać takiego stu procent czystego, bez żadnych dodatków. Natomiast można go połączyć z arniką, na przykład z żyworódką, jest łączony z rozmarynem, z oleju z rozmarynu, czyli no, wzmacnia to jego działanie. I teraz powiem, z czym można taki olejek na przykład jest łączony, aby uzyskać bardzo ciekawe właściwości, takie właśnie prozdrowotne, wręcz lecznicze. Mianowicie olej z emu, jeżeli połączymy go z kurkuminą, będzie bardzo dobre miał działanie w zapaleniu stawów, ponieważ właśnie wykazuje działanie przeciwzapalne. Hamuje cytokiny zapalne typu N F alfa i beta. Następnie, jeżeli olej emu połączymy z aloesem, Otrzymamy działanie ochronne przed wrzodami. Niweluje symptomy takiego swędzenia skóry, tworzenia się łusek albo za, zarumienień skóry w łojotokowym zapaleniu skóry. Potrafi łagodzić te, te, te stany. Redukuje stany zapalne jelit i chroni, chroni przed zapaleniem błony śluzowej, na przykład błony śluzowej jelit, na przykład wywołanych chemioterapią. W przypadku skaleczenia ran i stanów zapalnych skóry również przyspiesza wzrost keratinocytów i przyspiesza gojenie. Bardzo dobrze nawilża, nawadnia skórę piersi kobiet w ciąży. Warto też wspomnieć, że właśnie ten olejek emu, no wiadomo, ponieważ pochodzi z Australii, więc aborygeni go odkryli i przez stulecia używali takiego olejku w różnych sytuacjach. Na przykład w, w, jeżeli jakieś rany były, otarcia, oparzenia, ukąszenia nawet, no, czy tam bóle stawów, w ogóle jakiekolwiek choroby skóry, to właśnie oni ratowali się tym olejkiem. Z tego oleju robi się różne już kosmetyki, na przykład różne balsamy, maści, kremy do twarzy, balsamy takie na bóle stawów, sam czysty olej możemy sobie używać, robi się szampony i ten, ja pod filmikiem wkleję tutaj kilka ciekawych takich linków, jeżeli ktoś by był zainteresowany, chciał sobie popatrzeć, co się produkuje z takiego oleju i jakie fajne kosmetyki, to, to podepnę kilka linków, można sobie poczytać, zobaczyć. Ale muszę powiedzieć, że również dla osób, które mają problemy z cerą, z jakimś trądzikiem, ciężko gojącymi się z, no, z takimi stanami skórnymi na twarzy, również warto sobie takie zastosować, taki olejek. Taki olej właśnie zawiera bardzo duże stężenie kwasów nienasyconych kwasów tłuszczowych. Wśród nich jest to największa zawartość, to jest kwas linolenowy, który bardzo głęboko wnika w skórę, no i tak przywraca równowagę wodno-lipidową naszej skóry. Bardzo fajnie nawilża, powoduje prawidłowe nawilżenie skóry, wzmocni również włosy, zapobiega ich wysuszaniu. Ja jeszcze może wspomnę, że właśnie mm, oprócz różnych witamin ten y, olej emu, ze strusia emu, Boże, jak to brzmi ze strusia emu, matko. Dobra, emu. W skrócie będę mówiła emu, bo to jakoś tak mimo wszystko dziwnie. Dziwnie się odbiera. Więc taki olej emu zawiera bardzo dużo witaminy A. A wiadomo, że ona powoduje zwiększenie produkcji nowych komórek. Także oprócz wartości takich przeciwzapalnych, leczniczych, również powstrzymuje powstawanie naszych zmarszczek. Ktoś powie, po kielicho sięgać po olej ze strusia emu, skoro mamy tutaj nasze również fajne Oleje, na, na przykład tłuszcze, tłuszcz gęsi, jednemu pomoże tłuszcz gęsi, jednemu pomoże olej z konopi, innemu jeszcze olejek z rozmarynu, olejek laurowy. Jest naprawdę sporo takich ciekawych olejów, które mają właściwości lecznicze, ale jeżeli ktoś zechce wypróbować, bo na przykład inne preparaty nie mają takiego skutku, rezultatu, to myślę, że warto spróbować. W tym filmiku, kochani, to już wszystko. Jeżeli się w jakiś sposób Was zainteresowałam tematem, podobał się filmik, to bardzo proszę o pozostawienie komentarza pod filmikiem albo łapki w górę. Można również zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!